Witam. Dzisiaj dzień pełen wyzwań. Poniedziałek wielkanocny. Śmigusa dyngusa nie ma. Takiego, wiecie, że bo to nie, nie, w Anglii się nie, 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 nie. To nie ta tradycja w ogóle. E, dzień pełen wyzwań, ponieważ tak, najpierw zawozimy mamę na lotnisko. Wsadzamy ją grzecznie do samolotu i pozwalam jej odlecieć w siną dal, czyli do Polski. E, na jej zasłużony i mój zasłużony urlop. <laughs> No. No, przyda mi się urlop od niej, wiecie, bo to jest tak... Ym, ci, którzy jeszcze nie wiedzą, ja, ja mieszkam z moją mamą, ponieważ się nią opiekuję. Dlatego, że moja mama jest osobą niepełnosprawną i od jakiegoś czasu już y, funkcjonowała samodzielnie, ale od jakiegoś czasu potrzebuje już asysty, żeby ktoś po prostu był w domu. Połączyliśmy tu pięknie e, e, dwie rzeczy, w sensie takim, że, że, że y, mamy wspólny dom. E, ja się o wiele rzeczy nie muszę martwić, na przykład zostawiając na cały dzień psa i tak dalej, bo, bo mama się nim w jakiś tam sposób zaopiekuje. E, z drugiej strony mama się czuje bezpiecznie, będąc sama w dużym domu y, y, z psem. E, i, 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 no, i, i to generalnie jest komitywa, tak? No ale teraz y, moja mama też już ma swoje lata, jest przesympatyczną osobą, jest fantastyczną osobą, ale, ale no ma już, ma już czasami, jak ja to nazywam, swoje jazdy i potrzeba nam odpoczynku. Także najpierw mama na lotnisko, potem mam w planach jechać do centrum Birmingham i nagrać e, e, jakiś tam filmik. Coś mi się tam pewnie uda, bo jak już będę na tym lotnisku, no to do tego, do centrum Birmingham będę mieć w miarę relatywnie blisko, żeby się w niedzielę przejechać. Ja w niedzielę nigdy nie jeżdżę do centrum, także nawet nie wiem, no zobaczymy, co tam się będzie działo. A potem się jeszcze coś wymyśli, nie? No, jak zawsze. Dzisiaj będzie tak, a znaczy teraz ten odcinek to będzie takie pitu-pitu apolityczne. Chociaż nie wiem, może się rozgadam. Wiecie, że u mnie to spontanicznie przychodzi, prawda? No, to kochani, yy, poniedziałku życzę wam miłego całego, całego. Film nie wiem, o której będzie opublikowany, więc wiecie, o co chodzi. No i, i ten, lotnisko, jedziemy na lotnisko. Na lotnisku z mamusią, to znaczy ja na papierosie, mamusia czeka w kolejce do specjalnej asysty. Jako osoba niepełnosprawna będzie zawieziona na pokład. Fantastyko. Jesteśmy na lotnisku, to jest lotnisko. Eee, ono jest bardzo międzynarodowe. Oczywiście próbowałem znaleźć powitanie po polsku. Nie ma? Nie ma. Skandal. Jesteśmy drugą największą mniejszością w tym mieście. W tym kraju. I nie ma. No. To ja, kochani, za chwilę wracam do was po... Sobie coś pokręcimy jeszcze, nie? Jak już jestem tutaj, potem pojadę do centrum autobusem. O, o, o. No, coś się będzie działo. <laughs> To jestem ja, ten z ruszającą nogą. To ja jestem, ja. <laughs> To jestem ja. No, wchodzę na lotnisko i będę teraz asystował mamusie. Musiałem sobie zapalić. Jechaliśmy chwilę na to lotnisko. Nie jest takie proste się tutaj dostać. Mamusia już tam siedzi, czy już ją zabrali? Siedzi. Nie zabrali jej jeszcze.
Mamusia siedzi, nie zabrali jej jeszcze, tak?
Tak.
No, to dobrze. Mamusia siedzi. Z kamerą rozmawiam. No, to mamusia, mamusia siedzi i nie zabrali jej jeszcze. A my sobie tu posiedzimy trochę. Halo.
No.
No. Szczęśliwa?
No tak średnio.
Zadowolona? Aha. Wystraszona?
Bardzo.
Słuchaj, przeszliśmy przez bramki, bomby nie było, to jest dobrze.
Proszę.
<laughs> Nie, nic, bomby jeszcze nie było i nie będzie, spokojnie.
Przestań, nie mów tak, bo jak usłyszą, to zaraz nas przyjdą.
Nie. Nie, to. Nie ma się czego bać, jest tak odstawione wojskiem i policją, że, że nikt nas nie ruszy.
Znaczy się generalnie powiem ci, <clears throat> tego to ja się prawie nie boję.
A czego się boisz?
No nic, ja tak ogólnie.
Aha.
Co mnie czeka w Polsce, jak ja sobie dam radę pozałatwiać wszystko.
Dasz sobie radę. Polska, Polska nie jest niebezpieczna. Dasz sobie radę, dobra. No. Bo nie mogę wam pokazać wojska i policji, bo chciałem kręcić, to mi powiedzieli, że ne, ne. No to nie, nie pokażę wam, ale jest dużo, także spokojnie, jesteśmy bezpieczni. See you later. Bye bye.
Bye bye.
Thank you very much for your help. Thank you. No to mama pojechała. No to zabrali mi mamę na wózku. No i dobrze. A ja teraz sobie zrobię krótką wycieczkę autobusem do, jak już tu jestem, to sobie pojadę do centrum i z powrotem. I coś ponagrywam po drodze. Nie, żeby coś pokazać przy poniedziałku świątecznym. No, to widzimy się za chwilkę. Nagrywamy żonkile, żeby nie było. Żonkile nagrywamy, mówi się. Żonkile nagrywamy. Na wsi piździ dzisiaj jak po prostu w Kieleckim. Więc strasznie. Chłopcy grają na polance w piłę, a tu pi pisio jest. Chodź, pisio. Tak, idziemy do lasu. Mówię, na wsi, na wsi dzisiaj strasznie piździ. Na naszej wsi dzisiaj piździ. Wieje, jest piękne słońce, ale jest bardzo zimny, lodowaty wiatr. A pani to nie przeszkadza, jak widać. Chodź, come on. Yeah. My lovely doggy. Jest naprawdę piękne słońce, słuchajcie. Słońce jak... Jakby się coś wydarzyć miało, naprawdę. <laughs> No dobra, już koniec z tymi teoriami spiskowymi, tak? Koniec z teoriami spiskowymi. Poopowiadam wam za chwilę też, jak już dojdziemy do lasu, to wam opowiem teorie spiskowe. Bo fakty spiskowe. Chcecie. Hiltoś. No patrzcie, jak go rwie. Rwie go do lasu. No Hiltoś też już całe, te całe wieki nie byliśmy. W zeszłym tygodniu, nie? <laughs> Chodź, idziemy do lasu. Tita. Tita. Hiltoni. Pokaż mordę, chłopaku. A tam piesio idzie. Czekaj, musimy spierdalać stąd, chodź. Dobra, spierdalamy, bo idzie pies. No co się tak drzesz? Co się drzesz? No dziewczynka szła, tak? Dziewczynka szła, a, dziewczynka. Siadaj chwilę, poczekamy.
Hmm. Bestia? Bestia. Bestia. A, bestia. Bestia. Moja bestia kochana. He's nicer than me. W sensie, on jest milszy ode mnie. Ja jestem większa bestia. Ale Hiltoś, proszę cię, poczekamy chwilę, dziewczynka poszła, siada. Nie, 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 nie. Siadaj mi tu grzecznie. Już, ładnie, hej. Siadamy i czekamy. Tak. Jesteś dżentelmenem. Było nie było, jesteś z Polski. No. Tak mogło zostać. Pomimo lodowatego wiatru, ludzie po prostu wylegli na najbliższe polany. Chłopcy grają w piłę. Dużo chłopców. Szkoda, że żaden nie jest white. Nie jest white. Michael, ty rasisto. Co chcesz, kochanie? Co? Co się stało? No co się dzieje? No ty się znowu drzesz, awanturujesz. No to chodź, idziemy do lasu ładnie, tak? Chodź, idziemy do lasu. Ale nie do pod drzewa, nie kopać ziemię, tylko do lasu. Tiśka. Kto tu kogo wyprowadza na spacer? Hej! Słońce! Dobra, wchodzimy do lasu. I zaraz w nim będziemy. Ja muszę tylko, moi drodzy, przepraszam was na chwilę, uspokoić mojego psa, bo on zaczyna coraz bardziej ciągnąć. I przekraczamy bramy. Oczywiście liczcie się z tym, że pies mnie będzie targał na lewo i prawo, bo taki jest mój pies. Siusiu, tak? Super. Jesteś kochanym pieskiem, wysiusiałeś się w krzaczkach. Chodź, kochany, chodź. Idziemy sobie grzecznie dróżką. Z brama do lasu. Wow. Zaczarowany ogród. Hurra! No, ogród jest faktycznie zaczarowany. Tylko że ciągle jeszcze zimowy, wiosna jeszcze nie doszła do nas na... Wiecie co, to jest ciekawe. E, kwiatki kwitną, natomiast e, drzewa jeszcze nie wypuszczają zielonych pąków. To jest ciekawe. I Tisiu. I moje Tisiu. I droga przed nami. Hmm. Oglądałem dzisiaj ciekawego bloga, e, vloga. E, właściwie to był taki eksperyment socjalny. E, I też wrzucę, wrzucę go wam w linku do, e, pod filmem. Będzie vlog. Hiltoś, zostaw to. Nie, musicie się przyzwyczaić do tego, że na spacerach jestem bardziej skupiony na nim niż na sobie i na was. Um, jest eksperyment socjalny zrobiony w Szwecji. O rasizmie na ulicach. Ręka vlogera. Już mnie boli, ale trudno, wytrzymam. No, zobaczcie to koniecznie. Zobaczcie to koniecznie, bo o tym chcę zrobić pogadankę w ogóle. Pogadankę wieczorną będę robił właśnie o tym. O tym i zwróćcie tam uwagę. No właśnie, nie, nie podpowiem wam na co. Po prostu zwróćcie uwagę na coś. Jak zwrócicie na to uwagę, no, to znaczy, że jesteście bardzo spostrzegawci. Jesteście na pewno. E, dobra, idziemy dalej. Lasem. Borem lasem, Hilton. Dajemy. Gdzie są lisy? Gdzie są kotki? Gdzie są liski?
Gdzie są twoje ulubione jeżyki, których nie można powąchać, bo mają kolce? A, widzicie. Śliczna pogoda jest, powiem wam, śliczna pogoda. Śliczna pogoda w sam raz na spacer do lasu. Cisza i las. Cisza i las! Było, było spacerowo, było teraz zmianowo. Za chwilę będę nagrywać dla was wideobloga o żabie. Pogadamy się o żabie. Bardzo proszę zobaczyć linka pod moim filmem. Teraz tu, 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 ten o eksperymencie rasistowskim, bo o tym będzie mowa w żabie. Więc nie, ci, którzy zobaczą, będą przygotowani na to, co będą, na co będą przygotowani. Spacer zaliczony, matka zaliczona, nagranie w Birmingham niezaliczone, będzie w przyszłym tygodniu. Także, a to już mówiłem parę razy, także spoko. Kochani, to koniec tej pogadanki niedzielnej, poniedziałkowej, bo jest poniedziałek, świątecznej. Fantastyczny dzień, naprawdę fantastyczny dzień. Z wielu powodów. Z wielu, naprawdę z wielu powodów. Od dziś jestem sam panem na włościach w mojej hacjencie i to jest takim... Naprawdę tego potrzebowałem. Dobra, yy, idę teraz zgrywać to, co nagrałem. Eee, wrzucę wam to. Niestety. A potem gotowanie żaby. Jedziemy z koksem. Będzie dobrze.